Dobrze ustawione wszystko nareszcie.
Jej, w końcu, po tylu latach.
No to możemy nagrywać w takim razie spokojnie. Gotowa? Witajcie, tu Marta Tarasiuk. Jest dzisiaj tutaj razem ze mną?
Cześć, jestem Shiro, samozwańczy specjalista od smoków.
Jeśli nie kojarzycie, to Shiro prowadzi kanał, który się nazywa Plagiat.
<laughs>
Link pewnie teraz się wyświetla w górze, w prawym górnym rogu, albo lewym, zależy o którym prawym mówimy.
W sumie chyba pora zmienić nazwę kanału, bo on taki trochę niestosowny.
No chyba twierdzisz, że twoje filmy o smokach kogoś plagiatują.
To ludzie twierdzą, ja tak nie twierdzę.
No ale może o twoich smokach i moich smokach porozmawiam później, na razie się koncentrujemy na innych smokach. Powiesz naszym widzom na jakich smokach?
Na Skrzydłach Ognia, tomie szóstym, Przebudzenie Pełni, wyda- wydanych przez wydawnictwo M A G.
Bo jeśli pamiętacie, mieliśmy wcześniejszy odcinek, gdzie ja i Royce omawiałyśmy jakby pierwszy sezon tej serii książkowej, pierwsze pięć tomów zarazem, jednym zamachem, ale jako że wydawnictwo M A G w takim tempie wydaje kolejne tomy, że chyba prędzej to my się tego końca świata obiecywanego doczekamy, że stwierdziłam, okej, robimy po jednym tomie, jak tylko M A G wyda, to robimy ten tom, ale Royce nie chciała, bo Royce woli wziąć wszystkie tomy kupą, bo jej zdaniem nie ma materiału na jednym, więc znalazłam kogoś, kto chce pojedynczo, więc znalazłam Shiro.
Jej.
Shiro, jak się czujesz, będąc zastępstwem dla Royce'a?
Czuję się <laughs> bardzo dziwnie i mam nadzieję, że dorównam Royze i jakoś uda się to poprowadzić, bo pierwszy raz w sumie robię coś takiego.
Żadnej presji nie ma, nie?
<laughs> Żadnej, żadnej. To, no to może zaczniemy od omówienia okładki, jakże pięknej, jak zwykle robi to M A G.
Tylko najpierw przypomnijmy wszystkim, że będą dwa odcinki i teraz mówimy o bezspoilerowym. Ja przypominam Shiro, bo Shiro jest podekscytowana niektórymi wątkami i następnymi tomami i ma ochotę mówić o nich.
Oj tak, więc jakby co to mnie powstrzymuje od spoilerów.
Tak, będę. Ale zacznijmy od tej cudnej okładki, która moim zdaniem jest sygnałem ostrzegawczym, że M A G ma bardzo wyjebongo na tą serię i może ją niedługo opuścić.
Oj tak, zwłaszcza patrząc na tył okładki, gdzie mamy piękne imię robocze naszej pełni, czyli Luna. I to się bardzo rzuca w oczy.
Bo wiecie, po angielsku są nazwy, które są znaczące i początkowo polski tłumacz chciał przetłumaczyć to na Luna, co nie zadziałałoby z kilku różnych powodów. Raz z powodu linii dialogowych w książce, które podkreślają, że właśnie Pełnia ma dwuczłonowe imię, czyli Strażniczka Pełni. W, w języku angielskim Moonrise?
Moonwatcher ma na imię.
Aha. W wersji anglojęzycznej on ma dwuczłonowe imię i to się dwa razy pojawia w dialogach. Więc tu by tłumacz musiał przeskakiwać przez różne płotki.
A plus w późniejszych tomach pojawia się postać, która się nazywa Luna.
Dokładnie.
Zmieniono imię na właśnie Strażniczka Pełni, ale nie z tyłu książki, nie w opisie, dalej jest Luna.
<laughs> To, to jest pokazanie, jak bardzo wydawnictwo ma wywalone na książkę. I też jak rozmawiałam z niektórymi ludźmi, to mówili mi, że bardzo im smutno, że szósty tom nie ma sznureczka do zaznaczenia sobie rozdziałów.
Wiem, o kurczę, mnie tak to boli. Cała pier- pierwsze pięć tomów, ten sznureczek, nie trzeba żadnych zakładek. Tutaj nagle, gdzie jest mój sznureczek?
<laughs> Dokładnie. I kolejna rzecz, jaka mnie boli w okładce, to ten biedny żółw wciśniej, wciśnięty tam na dole.
Zanim, zanim dojdziemy do reszty okładki, bo ja mam tu jeszcze właśnie nie tylko ten żółw, ale jeszcze jedna sprawa, to powiedzmy tylko, dlaczego to jest taki duże faux pas, taki duża wpadka, że opis z tyłu książki <laughs> ma inne imię niż środek.
No bo to jest bardzo takie no, pokazanie przez wydawnictwo, że nas ta seria nie obchodzi, to jest po to, żeby ludzie mieli, bo nie mieli i nawet w książce zdarzają się wpadki językowe, brak przecinka, brak niektórych liter w zdaniach.
Mnie bardzo ubódł taki akapit, który ewidentnie powinien być kursywą, bo to były myśli czyjeś i cały akapit zapomnieli, że kursywą to trzeba zrobić. Gdyby ktokolwiek przeczytał to drugi raz, bo to był taki moment, że nagły przeskok narracji i tak co się dzieje, dosłownie mnie wyrwało z czytania, dopiero później stwierdziłem, a to miały być czyjeś myśli, bo nie Luna, Strażniczka Pełni, jest telepatką i czyta w myślach, więc dużo jest tych myśli, więc zapomnienie, że trzeba je oznaczyć jako myśli, jest dużą wpadką.
Oj tak.
A no jeszcze w paru miejscach brakowało spacji między wyrazami. Ale wróćmy do tego opisu z tyłu okładki, bo to jest coś, co mnie bardzo tak denerwuje. Dlaczego to jest ważne? Bo opis okład- z tyłu okładki jest tym, co czytają ludzie, zanim kupią książkę. Czyli chcesz zareklamować, o czym ta książka jest. Jeśli w czymś tak ważnym nie potrafisz ustalić, jak twoja postać główna ma na imię...
To wiedz, że coś się dzieje.
Jeszcze bym zrozumiał, gdyby to był błąd drukarski i by przeprosili, wycofywali części albo by to, to uznali. Nie, nigdy nie uznali tego błędu. Na dodatek na ich stronie sklepu wydawnictwa dalej jest ten błąd w opisie. Tak bardzo mają to gdzieś, że nawet nie chcą tego w internecie, co by ich nie kosztowało przyznać.
Choć w sumie ja zawsze szanowałam Maga, bo on przez resztę książki, jak ja od niego czytałam, to raczej przykładał się do tego, a tu nagle takie, takie błędy, że... I myśleli, że to ludzie nie zauważą.
Słuchaj, ja myślę, że to nie jest wina tłumacza. Ja myślę, że to jest wina tego, że nie było redaktora i edytora nad tym. Że może raz to było przeczytane przez kogoś i niesprawdzane. Kompletnie. Bo no, tłumacz nie jest edytorem. To nie jego pracą jest wychwytywanie przecinków. To nie, nie pracą tłumacza jest upewnienie się, że wydawnictwo dało dobry opis z tyłu. Tłumacz tłumaczy książkę.
No to prawda.
To wydawca układa napis y, y, z tyłu książki, to wydawca zajmuje się marketingiem, to wydawca daje redaktora i edytora i redaktorze, ty sprawdzaj to, y, edytorze, ty sprawdzaj przecinki.
<laughs>
W sumie zastanawiam się właśnie, czy to dział marketingowy powinien by był wychwycić błąd w opisie stylu okładki, czy edytor. Tak czy siak uważam, że wydawnictwo po prostu nie chciało poświęcić na to więcej środków, bo już stwierdzili, może ta seria nie była tak popularna, jak zakładali. Może właśnie pięć pierwszych tomów skończyli i liczyli na to, że się sprzeda jak Harry Potter, a nie sprzedało się jak Harry Potter, tylko e, ciut słabiej, to stwierdzili, mamy lepiej sprzedające się serię, to dociągnijmy do końca, bo już mamy wykupioną na ileś tam tomów licencję i przerwijmy. Więc ja jestem tylko ciekawa, czy, dokon- czy jakby dokończą drugi sezon, czy wypuszczą jeszcze jeden tom i przestaną. Bo zapowiedzieli, że będzie jeszcze jeden tom, ale miało się pojawić tej zimy. Jakoś nigdzie nie, wi- nie było w ich planie wydawniczym, bo oni czasem wypuszczają plan wydawniczy i co planują wydać i nie widziałam w ich planie, że to ma być nowość, która ma się pojawić w tym roku. Więc ja obstawiam, że pojawi się w, albo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, albo drugim i potem nie będzie już więcej tomów.
Notka na marginesie, ten podcast był oryginalnie nagrany wczesną zimą dwa tysiące dwudziestego. Teraz mamy maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Nowy tom nadal się nie objawił.
Znaczy, jak nawet jak się teraz pisze do wydawnictwa M A G w sprawie Skrzydeł Ognia, to oni po prostu cię zlewają, nie odpowiada, nie odpowiadają na twoje wiadomości. A pisałam i na maila, i na ich stronę na Facebooku. I też wielu moich znajomych tak robiło i zlewani są kompletnie zero odpowiedzi, jeżeli chodzi o cykl Skrzydła Ognia. Po prostu ucinają temat.
Tak, moim zdaniem to jest dowód, że Mag już stwierdził, nie, nie wydajemy tego. I dlatego to tak mocno boli, że to Mag ma do tego licencję, nie Nowa Baśń.
No, nowa baśń pewnie by to doprowadziła do końca.
Bo mieliśmy konwent w Białymstoku, to był Polkones, mieliśmy w Białymstoku i mieliśmy tam właśnie taki panel z wydawcami i jedna właśnie, zapamiętałam, że jedna kobieta pracująca w wydawnictwie powiedziała, że liczy się nie tylko twoje nazwisko, nie tylko jak masz dobrą serię, ale czy też seria trafia do dobrego wydawnictwa. Że jeśli masz książkę dla młodzieży i, i wydasz to w wydawnictwie, które jest zwykle do, dla dorosłych, to to wydawca nie będzie wiedział, co z tym zrobić i nie sprzeda dobrze. I dlatego właśnie myślę, że gdyby Skrzydła Ognia trafił do Nowej Baśni, która specjalizuje się w książkach dla młodzieży, zwłaszcza w książkach o zwierzętach, bo oni wydali Wojowników, wydali Bambiego, wydali Sfory, Strażników Ga'Hoole.
I ostatniego jednorożca.
Jak widzisz Nową Baśń, to wiesz, a, będą gadające zwierzęta, dawaj mi wszystko. A jak widzisz Maga, to myślisz, o, będą takie mainstreamowe, popularne serie zagraniczne, bo Mag już nie wydaje Polaków.
<laughs>
A <laughs> Skrzydła Ognia to jednak nie są mainstreamowe mocno. Skrzydła Ognia są bardzo popularne wśród fanów wojowników, bo autorka jest jedną z osób, które piszą jako Erin Hunter.
No i popularna, bo to jest książka o smokach.
Ale tyle znaków na niebie i ziemi wskazuje, że to powinno być wydawane przez nową baśń, aż podejrzewam, że Mag zobaczył, że o, nowa baśń tak dobrze im się sprzedaje Wojownicy, że mają już dwadzieścia sześć tomów i ludzie to nadal kupują, to my tak zrobimy ze Skrzydłami Ognia, też tak będziemy kręcić forsę. A później się okazało, że ej, Wojownicy mają po prostu fanów, którzy od dwudziestu lat są fanami tej serii, byli gotowi ściągać z zagranicy. Więc oni napędzili pierwsze kupowanie, bo nareszcie było polskie wydawnictwo, i, a później zachęcili młodszych członków, podczas gdy Skrzydła Ognia muszą to budować od początku. I dlatego, gdyby to nowa baśń wypuściła i wypuściłaby od autorki, która występuje jako Erin Hunter, to fani wojowników młodsi by po to sięgnęli i starsi.
No pewnie tak, ale też jak patrzę, to fandom w Polsce coraz bardziej rośnie, jeżeli chodzi o Skrzydła Ognia i są coraz bardziej oburzeni na wydawnictwo M A K.
Zwłaszcza oburzeni tym, że już nie można kupić pierwszego tomu papierowego. Wycofali go z druku, co jest po prostu samobójstwem dla serii, bo dopóki seria trwa, chcę, żeby pierwszy tom był dostępny.
No to też prawda, dlatego cieszę się, że kupiłam je hurtowo.
No, też jestem zadowolona, że nie odkładałam i nie czekałam. I od razu właśnie mówię, jeśli nie macie jakiegoś tomu, od razu kupujcie, bo widziałam, że już zaczynają być kłopoty z innymi tomami. Słuchajcie, nie uwierzycie, ale pierwszy tom można nadal kupić w formie e-booka, ale tylko widziałam, że cztery księgarnie to mają. Rozumiecie, że nawet e-book przestaje być sprzedawany? Jeśli się zastanawialiście, kupcie w formie e-booka ten pierwszy tom, zanim go w ogóle nie będzie.
<laughs>
Bo ludzie zwykle myślą, ale ja wolę papierowo. Ale e-booka też się da przeczytać, a braku książki się nie da przeczytać. I nie liczcie na to, że znajdziecie na chomiku. Wydawnictwo M A K jest dobre w wychwytywaniu chomików dzikich.
Też widziałam, że na YouTubie jakiś fan zaczął robić audiobooka. Jakościowo no to nie jest, nie, nie powala, ale zawsze to jest jakiś dostęp do pierwszego tomu.
Sięgnijcie po niego, zanim M A K się zorientuje.
<laughs> Oj tak.
Chociaż polskie wydawnictwa są chyba trochę słabsze w wykorzy- wyłapywaniu dzikich e-booków, bo amerykańskie już by ściągnęło.
Znaczy ja mam wrażenie, że polskie wydawnictwa raczej y, mają takie trochę też wyjebongo na fanowskie audiobooki, bo ostatnio znalazłam Eragona w fanowskim audiobooku i też na YouTubie jest dostępna cała Gra o Tron czy właśnie Tolkien z Afriko.
I Wiedźmin. Tak wiele Wiedźmina!
Tak, tak, i Wiedźmin. Ostatnio właśnie słuchałam w słuchowisku.
A, ale mamy wrócić do okładki, bo zaczęłyś, zaczęłaś mówić o żółwiu, co z nim zrobili na tej biednej okładce. Bo jak pamiętacie, w pierwszym story arku to był po jednym smoku na okładce, a teraz jest po dwa.
No w sumie racja, tak, są po dwa. Bo znaczy, jak patrzyłam na amerykańską wersję okładki, to jest to chyba lepiej przekadrowane, że tego żółwia faktycznie widać tam z tyłu, a u nas on jest tak trochę chamsko wycięty, chamsko w tyle zrobiony.
On jest nie tylko wycięty, M A K go zasłonił napisem. Więcej informacji o publikacji wydawnictwa M A K w internecie na stronie. Tak, takim komunikatem zasłonili jedną z postaci na okładce.
<laughs>
I to, to mu idzie przez twarz chamsko. I go nie widać. Ja nie zwróciłam uwagi, że on jest dopóki Shiro mi nie zwróciła uwagi tak... A rzeczywiście, przecież w drugim story arku są po dwa smoki na okładkę na każdym tomie. Jeden z przodu, jeden z tyłu. Czyli to nawet nie chodziło o kadrowanie. To im chodziło o to, mamy to w...
W czterech literach.
Tak. Bo ogólnie tomy, jak patrzyłam, e, amerykańskie, to właśnie te, te takie pełne przód i tył okładki mają tylko w, gdy są w twardych oprawach i one wtedy mają trochę inny format. Wiem, że są znacznie większe niż nasze twarde oprawy. Więc może tu też chodziło o to, ale to, że oni przykryli go napisem, świadczy o tym, że oni doskonale wiedzieli, co robią. Oni po prostu chcieli go wyciąć z tej okładki kompletnie. Biedny żółw. Nikt go nie kocha.
Ja się zastanawiam, dlaczego. Przecież on jest tak kochaną postacią i, i w sobie dość ważną.
To właśnie dokłada do mojej teorii myślącej, że oni nie chcą więcej tomów tłumaczyć, bo żółw w pierwszym i, w, i z tego, co na razie widziałem w początku następnego tomu, nie robi tak mega dużo, bo właśnie pomimo tego, że Pełnia jest telepatką, to w pierwszym tomie nie jest w stanie czytać myśli żółwia. Nie spoilerujemy dlaczego na razie.
Dobrze, dobrze, milczę.
I dlatego podczas gdy inne postaci poznajemy stosunkowo dobrze, to żółw jest taką trochę zagadką w tym tomie. I może dlatego wydawnictwo uznało, on tutaj nie jest ważny, a nie chcemy dojść do tomów, w których jest on ważny, bo zamierzamy tą serię rzucić, więc po co się mamy nim przejmować? Lepiej ukryjmy go, żeby czytelnicy zapomnieli, że on ma być ważny.
<laughs> A jeszcze jeżeli chodzi o okładkę, to nie wiem, czy tobie, ale mi się bardzo podoba ten, to zielone światło w tej jaskini, że to jest takie nadawanie mistycznego efektu na tego smoka.
O, słuchaj, sama okładka, która jest, od razu mówię, z oryginału amerykańska, to wydawnictwo Max nie miało nic wspólnego z wyjątkiem to, tym, że ją źle, bardzo źle pocięło, jest świetna. Tylko właśnie też kompozycję rozwalili, bo jest tak ucięta, że miejsce, które powinno być w środku i zwracać uwagę, nie jest w środku.
No, też racja.
I jeszcze może jedna rzecz, która świadczy o tym, że Mac już ma wszystko gdzieś, opis tyłu okładki. Czcionka, jak jest w, yy, ma takie małe odstępy między sobą i jest jednocześnie taki duży opis, że po prostu widzisz ten opis tyłu okładki i już się czujesz zmęczony i nie chce ci się tego czytać. Porównuję właśnie z pierwszym tomem, to pie- pierwszy tom pierwszy, pierwszej serii, gdzie jeszcze wydawnictwo Mac to obchodziło, co się dzieje. Ma znacznie lepiej skomponowany, bo jest krótszy, ma większe, ma nieco większe, dosłownie nieco większe od, e, odstępy między liniami i to od razu łatwiej jest czytać. I jeszcze ma taki jedną jakby, wiecie, jak są artykuły i on ma tytuł i pod spodem taki krótki opis, to też ma taki większy cytat na, na górze. To taki nawet jak nie chcesz się czytać opisu, to widzisz Smocze Proroctwo, to pierwszy tom serii Skrzydła Ognia.
No ale też pamiętaj, że Pierwszy tom miał bardzo dużo miejsca z tyłu, a ten ma tak jakby podzielone na trzy segmenty. Mamy właśnie opis książki, mamy w sprzedaży pięknie pokazane te pięć okładek, co są pozostałych, no i jeszcze są patroni medialni na samym, na samym dole.
Wręcz przeciwnie. Pierwszy tom ma mniej miejsca, bo jest skomponowane tak, że jest z tym, bo wiecie, z tyłu jest nadal ten rysunek. Jest tak skomponowane, żeby być tylko na miejscu, gdzie ten rysunek jest pusty. Bardzo dużo okładki jest zajęte na formację skalną i wodę, więc jeśli chodzi o na wysokość, to ma tylko trochę więcej wysokości do dostępu niż w, w tym najnowszym tomie, a jest znacznie węższy, tylko pół szerokości okładki tylnej. Więc ma znacznie mniej miejsca, a lepiej je wykorzystuje.
No też racja, choć mówię, jak dla mnie najbardziej chyba trochę chaos robię na tej okładce, to wciskanie w tych miniaturowych okładek reszty serii, bo taki to, to się taki natłok tego robi. Brakuje tu powietrza.
Ale to kolejny znak z niebios, że im się słabo sprzedaje i chcą przypomnieć wszystkim, że można kupować, a poza tym to jest kłamstwo, bo Skrzydła Ognia tom pierwszy nie jest w sprzedaży. Więc co oni kłamią, że jest w sprzedaży, jak e-booka już wycofują nawet.
To co, przydałoby się go wykreślić na czerwono.
Tak, sorry pomidory pierwszego tomu nam się już nie chce wydawać.
<laughs>
Ogólnie tyle jest złych znaków na niebie i ziemi, że już zamówiłam anglojęzyczne tomy, sobie zam- będę ściąg- już ściągam. Od razu uprzedzę, ściągam w miękkich oprawach, jak Mag wyda twarde, to kupię polskie twarde. Niech tylko Mag wyda, a rzucę w nich pieniędzmi.
Nie, to ja jeszcze dalej siedzę może w tej nadziei, że kiedyś wydadzą, ale prawdopodobnie też powoli zacznę ściągać, tylko będę większym burżujem niż Marta i ja sobie ściągnę w twardej oprawie, bo mam Stalkera w miękkiej oprawie i on się tak zniszczył po pierwszym czytaniu, jakbym go dziesięć lat, dziesięć lat gdzieś rzucała po ziemi i w ogóle. Ech.
To dlatego, że te anglojęzyczne wydawnictwa jak wydają w tych miękkich oprawach, to wszystko jest najniższym kosztem. Miałam właśnie anglojęzycznych wojowników, to oni są ewidentnie na papierze z makulatury wydawani.
Takim szarym i brzydkim.
No, no. Bo oni robią coś takiego, że najpierw wydają twardą oprawę, która jest ładną książką, czekają rok i wtedy wydają właśnie ten paperback, który ma być jak najtańszy, żeby plebsy kupowały, którym nie zależy, żeby ładnie na półce wyglądało.
Czyli w sumie najpierw wydajemy dla kolekcjonerów, a potem dla reszty świata.
Tak, tylko że Marta nie zamierza wydawać siedemdziesiąt pięć złotych na jedną, na jedną książkę.
<laughs> No ale ten, jak się zdejmie obwalutę, to mają takie ładne kolorki i jest zawsze błyszczący, błyszczące logo skrzydeł ognia. Można to ustawić w ładny pentagram.
Widzisz, tylko ja nie lubię właśnie książek z tą obwolutą. <laughs> Jakie... Bo ja mam zwykle bardzo tłuste palce i wtedy mam te odciski palców na tej obwolucie wszędzie.
Mhm.
Ale ogólnie najbardziej podobało mi się nasze polskie wydanie. Gdy miało Trzy w środku. Pierwsze pięć tomów. Please come back.
Może Nowa Baśń odkupi prawa autorskie, czy zakupi własne i będzie wydawać i być może doczekamy się polskich okładek.
Czy to nie są prawa autorskie, bo praw autorskich się nie kupuje? To jest licencja.
Znaczy, no, licencję właśnie.
Obawiam się, że Mac mógł wykupić na wyłączność tą licencję, plus Nowa Baśń może nie mieć funduszy, żeby odkupić tą licencję, bo w przypadku Wojowników, Amber, to mogło się nawet to przedawnić, bo tak, tak wiele lat to minęło. A nawet jak się nie, wy... nie przedawniło, to y, Amber nawet nie wiem, czy jeszcze istnieje, czy już zbankrutował. Podejrzewam, że licencja nie była droga na tak od nich odkupić.
Amber jeszcze istnieje, z tego co wiem.
Takie zombie.
No.
No, ale Mac to jest właśnie nasze takie bardzo polskie wydawnictwo, niech będę bardzo nieuprzejma w tym momencie, takie napuszone. Ma dużo środków. No jest praktycznie, no po prostu biznesem, taką fabryką, która wypluwa książki. Oni mają środki w porównaniu z Nową Baśnią jest znacznie większe. Oni pewnie Nowej Baśni zaśpiewali taką sumę, że Nowa Baśń by się nie pozbierała. Więc myślę, że są małe szanse, że będziemy musieli jak wojownicy poczekać piętnaście lat.
Ja umrę wtedy. O matko, tyle aż czekać. To nic, trzeba będzie kupować.
A co sądzisz o tych osobach, które właśnie nie chcą, żeby Nowa Baśń kiedykolwiek to wydawała, bo Nowa Baśń często robi nowe okładki dla książek, zwłaszcza dla wojowników?
Mi się te nasze polskie okładki wojowników o wiele bardziej podobają, że jak zobaczyłam drugo, drugi cykl wojowników, to ja nawet po tych okładkach stwierdziłam, że ja chcę to kupić, no ale najpierw muszę skończyć pierwszy cykl, który czytam już od trzech lat.
Bo pierwszy cykl, jak tłumaczyła go Nowa Baśń, to na początku nie robili własnych okładek, tylko brali niemieckie, które były straszne. Żebyście zrozumieli, ktoś po prostu wziął kota, w Photoshopie pomalował go na czerwono, taki rubinowy i zrobił mu takie chamskie niebieskie oczy.
Tak, tak. Tak, dokładnie.
W Photoshopie, widać, że to jest pomalowany w Photoshopie. Ale to nie jest dobry Photoshop.
A, w...
Moje miniaturki są lepsze na YouTubie.
<laughs> A właśnie y, Nowa Baśń fajnie zrobiło to, że y, brało ten motyw tego jednego kota z przodu i te koty z tyłu, tylko że to zrobiło grafikę i to przez to się lepiej komponuje. Jest ładniejszy światłocień, ogólnie no, niektóre koty mają kropelki rosy na wąsach, co jest boskie dla mnie. Ja zajmuję się grafiką i dla mnie to jest miód na moje oczy.
Dla mnie coś, co jest bardzo cool w Nowej Baśni, to to, że wzięli polskich artystów, bo właśnie niestety nasi polscy... mamy kupę uzdolnionych ludzi, grafików, malarzy cyfrowych i tak dalej, ale nasze firmy często ich nie doceniają i biorą jakiś kiepski Photoshop. I ta, to jest takie fajne, że Nowa Baśń zaczęła zatrudniać tych ludzi, żeby nie pracowali tylko za granicą, też w Polsce. Mamy tylu talentowanych ludzi, błagam, wykorzystujmy ich.
A co właśnie do ludzi, co myślą o tym, żeby Nowa Baśń nie robiła polskich okładek Skrzydeł, Skrzydeł Ognia, jakby kiedykolwiek miała je zrobić, to zobaczcie sobie okładki niemieckie i chińskie. To są złe okładki. A patrząc...
Ojej, tsunami nawiedza mnie w koszmarach sennych. Bo...
<laughs> Dokładnie.
A najbardziej mnie boli, że ja widziałem portfolio tego, co narysował te okładki i on świetnie rysuje, ma nawet okładki ze smokami, które są lepsze i tak, co tu się stało? To jest znacznie poniżej jego poziomu umiejętności.
Nie wiem, może stwierdzili, ziomek, zrób to nam na jutro i no i zrobił coś w dwanaście godzin.
Bo po prostu, a ja myślę, że to było tak, że oni stwierdzili, to jest za dziecinne, zrób edgy. Okej, zrobiłem nie za mało edgy, bardziej edgy. O tak, to, to ten potwór, co, co nie wiem, wygląda jak jakaś krzyżówka żaby i jeża. Tak, to jest dla dorosłych, potraktują nas poważnie.
<laughs> Ale tak szczerze, jakby dać właśnie, żeby zrobić nowe okładki, to temu właśnie grafikowi od Wojowników, to myślę, że naprawdę zrobiłby je fajnie, porządnie i byśmy może mieli oryginalny design tych smoków, który opierałby się na ich wyglądzie, jaki jest na tym glosariuszu, tak to się nazywa?
Tak.
Ale by był przykładowo lepszy taki miękki światłocień i może bardziej realne były te smoki, bo, on, bo na okładkach wyglądają, jakby były wyciągnięte z takiej kreskówki, jak to kiedyś mój kumpel stwierdził.
A wiesz co, ja bym właśnie wolała, że poszli bardziej w kreskówkę, bo pomimo tego, że to są takie no ładne designy, jakby widać rysowane w młodszych czytelników, to jednocześnie mają kupę detali i te smoki wyglądają tak mało przyjaźnie i mało mają taką mimikę twarzy. I to właśnie widać zwłaszcza na u Słonka, na okładce, bo właśnie w najjaśniejszej nocy nie widać, że to jest słonko, bo słonko ma być takim miłym kartoflem, a to wygląda jak jakiś uuu, jestem potężnym smokiem.
No w sumie dałabym Słonku jakiś ładniejszy uśmiech, czy, zrobi- czy zrobić jej bardziej takie większe oczy, takie bardziej przyjazne, ale
Ona na tej okładce wygląda tak wojowniczo. Ona nic wojowniczego nie robi w swoim tomie.
<laughs> właśnie propos Słonko, to jak dostałam jej okładkę, to przez bite dwa dni siedziałam i analizowałam jej łuski, czy faktycznie jest mieszańcem, czy nie. Nie wiem, czy ktoś jeszcze tak robił.
Ja na, jak ja dostałem ten tom, to na początku myślałem, ej, to jest jedna z tych trzech królowych piaskowych, a dopiero później to słonko?
Nie wiem, czy to właśnie kwestia światła, że ona się wydaje taka no, mniej złota niż była opisywana, czy to po prostu kwestia kolorów.
E, słuchaj, e, coś mi przyszło do głowy, na razie wyłączę nagrywanie, zaraz wznowimy, okej?
Okej.
Ciąg dalszy nastąpi, ale zanim on nastąpi, podziękuję moim patronom, czyli osobom wspierającym mnie, kanał i wszystko inne, cały świat, bez wyjątku wszystko jest przez nich wspierane przez moich patronów poprzez portal Patronite. Wszyscy oni zasługują na podziękowania, ale na szczególne podziękowania zasługują Mari, Mari, uwu, Lion Blau, dwa myślniki, Juliusz de Slouch, Piotr Orlik, Piotr Wołoch, Necrospyro, Srebrna Stal, Dani Deer, Aleksandra Schumacher, Szczot Fraser, Wiktoria Bartkowiak.